Gdzie dojechaliśmy? Witali, powiedz, gdzie dojechaliśmy?
Где доехали мы?
O, no, gdzie dojechaliśmy? Do Ufy. A ciocia? Ciocia nam tutaj yy, arbuza kroi. Bardzo dobrego zresztą. Bo jesteśmy ciągle w drodze do Arkaima. I dojechaliśmy do Ufy. Wszystkich pasażerów już e, obsłużyliśmy, wysadziliśmy. I zostaliśmy trzech Arkaimców. Zostało nam jeszcze tylko czterysta kilometrów, czyli jak z Koszalina do Warszawy. No. E, jedziemy już ponad dwadzieścia cztery godziny. Zaczęliśmy o drugiej, jest już chyba szesnasta. A czas się przy okazji zmienił o dwie godziny do przodu. To tak jakby dwadzieścia cztery godziny. No. I jeszcze przez góry trzeba przejechać. No i będziemy jechać. Dzisiaj dojedziemy może. Prawda? Może. Bardzo wkusny. Очень wkusny. Arbuz jest po prostu przepyszny. Słodki. On rozumie nawet słodki. Słodkie, słodkie, tak samo. Prawda? Mhm. Mhm.